O kurwa. Ten jaką sobie tu zrobił lurkę. W piątek Eutek będzie chłela z whisky popijał. No to może sobie rozmiesza w łyskaczu od razu. W sumie, że ja tego przepisu nie próbowałem. Grants of Arms! No kurde! <laughs> Ja pierdzielę! Mój fart jest coraz lepszy. Od macek ewoluuje w Grants of Armsa, kurde. Szansa taka jak na inne Falcon itemy. A warte to jest, już wam mówię, oszałamiające sto pięćdziesiąt k na markecie. Dzięki, Oberon. Dobry chłop z ciebie. Prawie Falcon Graves. <laughs> Yeah. O! To ten, co tego lurkę robił gościu <laughs> przed chwilą, taką zajebiście dużą. Mówię, ale fajna lurka, no to już leży. <laughs>
I...
O! Co jest? Falcon Plate! Fuck yeah, kurwa!
Co?
Tak! Tak, tak, tak!
O kurwa, serio?
W końcu!
Zajebisty. Kurwa, ej, to to dzielimy, tak?
Fuck yeah!
Nie no.
Tyle czasu polowałem!
Nie zepnij, nie zepnij.
Ostatnio Grants of Arms, zasrane inne bajery! <sighs>
A narzekałeś, że nie masz shotów do dyntki. Widzowie, dyntka będzie szybciej niż myślicie.
Zajebiście! W końcu item i to warte, item kurwa grube hajsy, a nie jakieś pierdoły po dwieście ka.
G Z, Z, jeden.
Ja pierdolę. Nice.
I co, na Swordy będzie.
Co, zobaczymy, co z nim zrobimy. Mega, ja pierdolę. Piątek, piąteczek, ale cię będę świętował, o Jezus!
Dalej lecimy grubo.
Ile to warte C C-ków? Jakieś osiemdziesiąt k. osiemdziesiąt milionów pewnie.
Podczas drugiej wojny światowej, gdy Amerykanie zbombardowali małe miasteczko Tiramisu, cesarz japoński Hentai Sudoku popełnił radykalne bukake.
<laughs> Fakty historyczne bez kitu. <laughs> Czemu tylko ty, Max, dostajesz takie przyjebane, przyjebane donate? Nie wiem, i cisza na czacie. <laughs> Ali, zepsułaś czat. Chłop ci wkleja z Wikipedii jakiś cesarza. No ale ty... <laughs> No na Wikipedii na pewno nie było o cesarzu tiramisu. Nie, sorry, o bombie zrzuconej na tiramisu i że o rządzącym cesarzu Sudoku, który popełnił rytualne bukakę. Na pewno tego na Wikipedii nie było. <laughs> O kurwa.
Chodź, chodź, in.
Dobra, okej. Fajnie, że dostałem laga akurat, kiedy do bramy biegłem. Nie wiem, czy koleś biegł.
Nie wiem, może został tam, kurde. Idę popatrzeć.
No nie wiem, chyba tam... <laughs> Nie wiem, co to robi.
Leży, o kurwa! <laughs> Nie wiem, padł.
Padł!
O.
Ja widziałem, że jak wszedłem do tego, to... <laughs> Jak on to zrobił? Nie wierzę w to.
<laughs> Takie... A gdzie jest koleś, kurwa?
Ja kurde.
Poszli.
Widziałem, że dwa czy trzy raty biegły za mną, nie? Ale myślałem, że on to rozbiegnie i sobie wejdzie, nie? <laughs> On kurde chyba nie dał rady.
<laughs> Zabiłeś go! Grom morderca. <laughs>
Nie, nie miałem to w intencji, nie sądziłem, że może paść.
No to tylko sto dziewięćdziesiąty level, no.
Tak? Ja nawet nie patrzyłem, jaki to level, kurde.
<laughs> To nie.
Ja nie wiedziałem, że to sto dziewięćdziesiąty level. Gdybym wiedział, to bym stał, kurde, i pierwszego go przepuścił. To się nie dziwię, że padł.
Trust points, piętnaście tysięcy sto trzydzieści punktów, w końcu, po długiej a ciężkiej. Od początku, jak wyszedł tylko zimowy update, czyli tam od początku grudnia, powiedzmy, chyba tak to było. Farmiłem te punkty. Także dwa miesiące zajęło mi zdobycie tego plecaka w sumie. Troszkę za dużo. Ale doczekałem się. To jest dziesięć K K, pewnie wart, nawet na złoto się ładnie świeci. I w sumie się nie dziwię, że jest wart tyle. Bo jednak, no, no widzicie, ile czasu trzeba, żeby to zdobyć. Oczywiście też nie robiłem codziennie tych punktów, ale jest fajnie. Odhaczone.
Kurczę, w tylu knajtów to szybko pada. Tylko wcześniej była patola.
Kurwa.
I...
Emerald Sword i Great Axe.
Ej, Great Shielda mam bez kitu.
A, to
Lol.
<laughs>
gratulacje.
Kolejny Great.
No nice, kurwa.
To ma Great Shielda?
Szalek, tak?
Ta.
Strzelek?
No to tak po głosie tak mi się wydaje.
Jebać knajtów.
Jebać
Ile wart jest
<laughs>
night.
Great Axe? Milion trzysta mi pokazują. Great Axe i Emerald Sworda tylko.
O kurwa mać.
Kurde, Great X, kurde, to ten ferum, kurde, coraz lepiej wysypiał.
Tak, coraz lepiej.
No, ładnie, ładnie.
I tak mówię, kurwa, i tak samo jak ty, Maxi, dwa tygodnie temu. Mówię, kurwa, nic.
No.
A ty, kurwa, po pierwszym tym. O kurwa.
A bo co, bo na biało dalej jest?
No nice. Tak, jest na biało, no.
Great Axe. To dzisiaj rano mówił, że wpadnie Great Axe. No i wypadł. Mam nadzieję, że będzie Imp i Tempest Shield z mocy.
Mało się nachapał na Ferrum Brasie jeszcze. Tu.
W sumie rację masz, Wikadny, no jak masz profit na huncie, to po chuj na te bossy już chodzisz.
<laughs>
I tak się składa, że mam Imperora.
Lol.
Ale ni chuja nie będziesz miał Tempest Shielda, ni nie ma cooldowna.
No, Wikady wszedł.
Dawaj na tego Oberona, a nie kurwa, zostaw tego Impera.
No, po co ci ten Impero?
O, po co mi Imperor?
I tak nic nie da.
Proszę bardzo, T P Shield za trzy.
Dwa, jeden, zesrałeś się.
<laughs> Tak, to patera. Ostatni hit. I...
O, bo cię zesrałeś.
Kurwa, Trident, zesrałem się. Nawet podróbę Tridentu dostałem, kurwa. Widły.
<laughs> Podróba widły do gnoju, żeby to gówno zebrać.
<laughs> No.
Tak jest, kurwa.
Kurde, fajnie, bosik był, ale no.
Podróbę Tridenta nawet był. Dobrze ci tak.
Przyniosę wam te widły.
Teraz dawaj na Oberona.
Idę, idę. Fajnie, jest! Drugi raz chyba impa spotkałem, zajebiście. Maxi, wczoraj dostałem pierwszy przelew za naszą walkę na F M M A. Już szykują nam basen z kisielem i budyniem, będzie tibijska bita. Ale ile w końcu dostaniemy za to? Ale będzie, ale będzie grubo. Ja już trenuję, codziennie wieczorem się właśnie, wy mówicie, że co ja robię po dwudziestej drugiej, no właśnie smaruję się kisielem i się ślizgam po parkiecie, bo trenuję właśnie poślizg, żeby dobry trik zrobić, żeby szybko Zaraksona poskładać. Wczoraj też się ślizgałem i przez przypadek zajebałem głową w szafkę, ale...
Overlolka robisz?
No tak, tak. Wiesz co, teoretycznie no, ja bym mógł z lewej, ty z prawej.
No, w sumie racja. To na pewno radę.
Wtedy już byś to przyniósł tutaj.
Kurwa.
Czekaj, uważaj. Albo ja muszę teraz uważać.
To jeszcze tego krypta mam na plecach.
Bo tak ja przede przykładał ringi, bo...
Czekaj, czekaj, ja cię ucham, ja cię ucham.
Nie, dobra, spanikowałem może trochę, jest git.
No świetnie. Je, je, jeszcze szkielet obok i dwa te. Dwa mury.
Eee, jakbyś dał radę jakoś mi ugnąć, kurwa.
Ucham. Ucham, ale o kurwa!
Czekaj. Dobra, czekaj, czekaj, wyjdę, wyjdę.
Co, co ja mam?
Idę, idę, idę po ciebie.
Nie, e, pomóż, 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 pomóż.
Wyjdź, wyjdź. Dobra, teraz było grubo, <laughs> powiem ci. Wyszłeś? Wyszedłeś?
No kurwa, ja mi zrespił za, za tym, za bramką szkieleta.
O kurwa, powiem ci, <laughs> żeśmy to jeba... Jak za bramką?
Ja nie miałem jak wyjść. No za bramką jest szkielet.
Okej, cofnij się tu. Nie wiem, nie wiem. Najdziwniejsze jest to, że nic nie mówię, Wikady też nic nie mówi, kurwa, i mi się Micha sama cieszy, kurwa.
No w takich sytuacjach ciężko, żeby się nie cieszyła.
<laughs> No. To, o, kurwa, ktoś mi gwiazdki wysłał. <laughs> Au, au, kurwa!
Kurwa, to jest właśnie.
<laughs> Majdringa przekłada.
I dalej, kurwa, prawie się wyjebał, dalej się cieszy.
<laughs> Prawie deduwa, kurwa, lecimy dalej. <laughs> Jako że jest bardzo mało dedów na dyntka wideo, także to specjalnie na potrzeby odcinka.
Siemano, korzystając z okazji chciałem jeszcze przedstawić nowe narzędzie, które mamy na stronie. Jest to Hunting Party Loot Calculator dokładnie, na którym możecie sobie policzyć po prostu profit z hunta dla całej drużyny. Wystarczy po prostu osiąść sobie w zakładce narzędzia i Party Loot Calculator. Macie takie okienko, możecie sobie rozszerzyć. Wystarczy wkleić tutaj oczywiście loga, dać dalej. Tutaj w tym okienku teraz pokazuję wam, jaki macie całkowity zysk z hunta, ile każdy z was ma profitu, ile waste'u. No i teraz na przykład jest to dosyć przydatne, jeśli potrzebujecie odliczyć sobie na przykład defy. W tym momencie dajecie sobie plusik, możecie każdemu dodać, czy to defy, czy imbu, czy to tylko zechcecie. I tutaj wpisujecie, ile mam sobie odliczyć, powiedzmy milion dwieście, bo tyle powiedzmy kosztował, kosztowały Tibia Coiny na defy, więc w tym momencie automatycznie się odliczyły tutaj, odliczyły się tutaj. Możemy przejść dalej, czyli do, do już do finalnego okna, gdzie jest po prostu podział zysków i pokazuje, że ja mam dać jednej osobie, drugiej osobie i tutaj jeszcze Paladyn ma dać jednej osobie, M S-owi. Wszystko jest pokazane. Jeśli klikniecie w to okienko, od razu się wam skopiuje tekst transferu. Transfer milion pięćset czterdzieści pięć to Golden Man. I możecie od razu to wkleić do banku, do N P C K i od razu wam to puści przelew. Bardzo fajna opcja. Tu jeszcze na dole macie całkowity zysk oraz zysk dla gracza na głowę, ile wyszło z takiego hunta. Możecie sobie kliknąć od nowa, żeby ponownie policzyć, możecie sobie tutaj cofnąć, żeby popoprawiać coś i ogólnie tak sprawa wygląda. Bardzo fajny kalkulator, jest to nowe narzędzie, które znajduje się na stronie maxigashi kropka p l, możecie z niego korzystać. Tu jeszcze macie boosted klisze, jakbyście potrzebowali, w jakim mieście jest obecnego, obecnie Rashi, czyli codziennie się tutaj to okno zmienia i macie szybki shared exp kalkulator, gdzie po prostu wpisujecie swój level i pokazuje wam, z czym macie shared. Są to oczywiście narzędzia pierwsze na tej stronie, będzie ich tutaj więcej, ale jakby ktoś potrzebował, to zapraszam do korzystania. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym Dyntka Video. Piona.